Dzień dobry.
Cześć wszystkim.
<laughs> Witamy Was na naszym tarasie.
Tak, na naszym tarasie, w, w naszym życiu. Słuchajcie, e, dalszy etap jakby tutaj klimatyzowania się.
Tak.
Obiecywaliśmy wam, że będziemy wprowadzać was w dalsze jakieś kwestie takie przeprowadzkowe, więc witajcie w naszej e, hi- w historii o naszym internecie.
Tak. Historia o naszym internecie zaczęła się chyba jeszcze jak byliśmy w Polsce.
O Jezu, tak, no w ogóle to na początku y, to jakoś tam was zapytaliśmy, co nam polecacie osoby, które mieszkają albo mieszkały w Hiszpanii.
Tak.
Mm, tak, mieliśmy trochę research y, i mogę wam jakby podpowiedzieć, że większość osób polecała e, Ovi, mi się wydaje.
Wiecie, firmy tutaj lokalne, które się zajmują. Ovi, no.
Tak było? E, Vodafone'a i Movistar.
Nie wiem. Tak.
E,
Zresearchowaliśmy to sobie jeszcze w Polsce. No i e, okazało się, że Vodafone ma najszybsze takie łącze światłowodowe w domu, czyli jeden gigabajt, a nam zależało na tym, no bo jakby jesteśmy twórcami internetowymi, więc
znaczy tak, tak, tak. Słuchajcie, w Polsce mieliśmy jeden gigabajt z U P C i internet był kiepski, w sensie y, często przerywał i no nie wiem, y, teraz z perspektywy czasu wydaje mi się, że tam wcale jednego gigabajta nie było.
kiepski. No właśnie, chyba na papierku tylko.
<laughs> E, no i tylko właśnie tylko Vodafone e, proponował taką opcję, więc zdecydowaliśmy się na Vodafone. E, I była taka opcja, że oczywiście, aby e, móc zrobić internet sobie w chałupie, musisz mieć dokument nie. Ten słynny dokument, taki numer jakby PESEL.
Tak, czyli ten P S L, coś takiego, który ci tam uprawomocnia. No my jeszcze tego nie mamy, o tym będziemy jeszcze wam opowiadać w oddzielnym wideo.
Tak, tak, dobrze usłyszeliście, nadal tego nie ma, usłyszałyście, nadal tego nie mamy, ale to też właśnie tak, poruszymy później.
To jest cała historia.
E, całe szczęście, e, kolejny raz, <laughs> no właściwie trochę wykorzystaliśmy naszego znajomego tutejszego.
Oj, za jego zgodą już, wiesz, i błogosławieństwem.
I on, to nie jest wcale oszustwo, on po prostu on wziął to na siebie i e, co, tutaj bywa czasami.
Nie, to nie jest oszustwo.
Zresztą jak będzie, tak, i jak będziemy mieli swój, swój numer nie, to przepiszemy na siebie.
I korzysta. Tak, jesteśmy z nim tak umówieni.
Mm,
Teraz jeszcze, jeszcze uprawomocnione to jest wideo, wiesz, jest nagranie.
to prawda.
Więc to już nie jest tak, że słowo kontra słowo, tylko zadeklarowaliśmy, no.
Może to wy- wykorzystać. Słuchajcie, i e, chcieliśmy to załatwić online, bo była taka opcja po prostu, e, w sensie, więc on zaczął to załatwiać.
Tak. Znaczy, z, z założenia było wszystko super, bo trzeba tylko wypełnić kilka formularzyków i jakby to się, dzieje się magia, jakby brzmi to ekstra, prawda? Nie trzeba w żadnych kolejkach, telefonach, coś tam.
Tak. Ale już się pojawił pierwszy problem na tym etapie, ponieważ oni, jakby jak już na koniec byłeś tej rejestracji tej usługi, Narzucali ci dzień, e, kiedy przyjdzie ktoś to zamontować.
Bitch, jeszcze jeden był problem.
Co?
Bo był jeden giga, a w momencie, kiedy Maciek e, musiał podać adres, wypełniając to, że w naszym budynku nie ma t- takich kabli, takiej technologii, światłowodu takiego i że może być sześćset infrastruktury, tak, sześćset megabajtów, a my tacy, no wiecie, tutaj mamy giga, w Polsce mieliśmy i nie byliśmy zadowoleni, no to sześćset, no to czy nie będziemy teraz ani montażysty przysyłać pliku z prasówką dwa dni, wiecie, o co chodzi.
A! Tak. Okazało się, że <laughs> nie ma takiej, jak to się mówi, takiej, tak, takiej infrastruktury. Bida. Tak, ale ale okazało się, że jakby nikt, no nie ma w ogóle takiej możliwości w tym bloku, nigdzie na nikogo, e, więc jakby postanowiliśmy zostać już w tym Vodafonie, bo też robiliśmy research, że jakby o, tam jest najbardziej to opłacalne finansowo, bo wiecie, bierzesz sobie pakiet, że z telefonami, telewizję tam ci dorzucają i wszystko ci dorzucają po prostu i wychodziło to po prostu finansowo lepiej niż Movistar, a ten Ovi to w ogóle to jest taka tańsza opcja, ale tam też jest wolniejszy internet, więc dla nas nie, nie w ogóle nie wchodził w grę.
Tak, w tym bloku. Tak. No, wiecie, my przesyłamy naprawdę duże pliki i to wszystko waży i też trwa czas.
Nie wiem, czy nie będzie, czy, czy nie, czy nie będzie bulgać, jak będziesz tak nudą ruszał.
A, to może.
<laughs> Będzie trzęsienie ziemi w Barcelonie.
Trzęsienie.
<laughs> Słuchajcie. No i pojawił się później drugi ten problem. My się zgodziliśmy na te sześćset i pojawił się problem właśnie, że narzucało termin.
Tak.
A my chcieliśmy zrobić tak, że jak drugiego listopada się tutaj wprowadzi, dostaniemy klucze, przyjadą meble, to wieczorem ktoś przyjdzie i zrobi od razu internet, żeby od pierwszego dnia mieć internet i wiecie, no nie korzystać z tego polskiego, bo to jest masa kasy, nie?
Tak, roamingu tutaj w Barcelonie.
Rimingu.
Roamingu. Więc e, takie mieliśmy piękne założenie. Oczywiście skończyło się to na założeniu.
Dobra, ale zacznijmy od tego, że mieliśmy ze trzy podejścia, żeby ten internet zarejestrować, ponieważ za każdym razem wyskakiwał, proponował nam termin, gdy my, jakiś wcześniejszy, wiecie, dwudziesty dziewiąty, trzydziesty, w końcu trafiliśmy drugiego listopada, wieczór, wieczór szesna-, między szesnastą a dziewiętnastą.
Tak. Gdzie jeszcze nie mieliśmy kluczy nawet. No. Jezu, super.
Sukces. I właściwie wszystko załatwione i to był wtedy poniedziałek, jak e, się wprowadzaliśmy.
Tak.
W ogóle wideo przeprowadzkowe, najbrudniejsze mieszkanie, to, to jest do nadrobienia, kochani.
O tu.
E, I w sobotę jeszcze dzwonili do tego naszego znajomego Maćka, żeby potwierdzić wszystko, wyobraźcie sobie. No i w poniedziałek nikt nie przyszedł.
Po prostu. Po prostu nikt nie przyszedł.
A że już jakby był wieczór, bo czekaliśmy do godziny dziewiętnastej, no to następnego dnia dopiero się dowiadywaliśmy. I właściwie my chyba następnego dnia poszliśmy właśnie znowu z tym Maćkiem do, do jakby punktu.
Punktu, tak, do sklepu Vodafone.
Tak. Więc tam pan Nacho, my już się kumplujemy z panem Nacho, bo byliśmy u niego kilka razy.
My się, tak, tak, jest teraz na wakacjach, pozdrawiamy Nacho.
Słuchajcie, stwierdził, że on nie wie, dlaczego tak się stało.
On nie wie, o co chodzi.
Naprawdę, po prostu nawet nie próbował jakby wyjaśnić tej sy- ale też jakoś wyjaśnić, po prostu nie wie i jest jak jest i musimy od nowa to zrobić.
Ściemniać, jakieś tworzyć, jakieś... Nie, nie wiem.
Więc zrobiliśmy to wtedy już tam na miejscu, w sensie Maciek. E, oczywiście wyznaczyło nam termin na instalację najbliższy na sobotę. No to był wtorek.
Tak.
Ale co, jak nic nie zrobisz, to nic nie zrobisz, nie? E, i, ale powiedzieli nam, że dostaniemy teraz e, karty telefonowe i że od dnia następnego, od jutra będą jakby już działały, a mieliśmy, wzięliśmy taki pakiet, żeby mieć też internet nielimitowany na telefonach, więc wiecie, że będziemy mogliśmy, wiedzieliśmy, że będziemy mogli do soboty sobie korzystać z tego internetu, coś przesyłać.
Nielimitowany pięć G. Najwyżej, wiecie, zrobimy sobie hotspot na lapka i damy jakoś tam radę.
Dokładnie tak. Więc nie ma tragedii jeszcze. E, a, i jeszcze była, była mała tragedia, jak wyszliśmy z Vodafone. Ja, zro- ja zrobiłem imbę.
No. Jako, już nie pamiętam.
Bo tego dnia, jak sprawdza... Ja, bo Patryk się zajmował internetem, a, ale we wtorek ja już byłem taki wkurzony tym, co się, że oni nie przyszli. I ja tam zacząłem sprawdzać na tej stronie i okazało się, pamiętasz, że już wyszliśmy stamtąd i że będzie, mamy płacić więcej e, za, e, niż to ja co sprawdzałem dzisiaj.
Tak.
Więc wróci, znaczy weszliśmy tam znowu <laughs> i zaczęliśmy to wyjaśniać i okazało się, słuchajcie, ale to był znak moim zdaniem, że je, to, co ja sprawdzałem tego dnia, to była promocja od tego dnia.
No.
Jakaś jeszcze większa promocja niż ta przed nami i oni wtedy nam zmienili na tę jeszcze lepszą promocję, czyli że płacimy mniej i jeszcze dorzucili nam super Wi-Fi. To jest jakieś dodatkowe urządzenie, o którym będziemy mówić w swoim czasie zaraz.
Tak. Tak.
Więc i też moim zdaniem drugim znakiem, że to był dobry wybór, było to, że dostaliśmy oboje numery zaczynające się na sześć sześć sześć.
No. Tak, to prawda.
Przypadek?
Tak.
Dobra. E, następnego dnia, środa, my już gotowi od rana, już wiecie, karty wkładamy, gdzie jest internet, gimme, gimme.
Już ready. <laughs> Nie działa.
Nie, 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 nie działa. Niestety, przykro mi. Więc <laughs> więc znowu w środę się wybraliśmy do pana Nacho.
Nie jesteście zaskoczeni? My też nie. Dzień po dniu po prostu, no.
Cały czas ściągając tego naszego znajomego, bo tam Nacho no habla ingles.
Zatem to było jakby na Maćka, także też wiesz, no.
Tak, no zresztą musiał chyba, tak, no. No i okazało się, że... Co tam było? Już nie pamiętam.
Że system jakoś to źle przemielił.
Nie, że, nie, że tam było jakieś podejrzenie, że to jest jakieś oszustwo.
Tak.
I oni w ogóle mu wysyłali w środę, zanim poszliśmy do tego punktu, poszliśmy wieczorem po pracy, wysyłali mu, żeby on im skany dowodu swojego wysyłał, czy coś takiego.
Tak.
Tego nie, tego punktu, do, tego numeru nie, bo i okazało się, że oni mieli, coś system zarejestrował, że to może być podejrzane <laughs> jakieś, bo oczywiście to jest związane z nami.
I że chcemy oszukać po prostu wszystkich.
Nie wiadomo, nie wiemy do końca, co chcieliśmy oszukać, ale coś, coś chcieliśmy oszukać ewidentnie.
Ja też nie.
Więc e, pan...
Musieliśmy udowodnić, że nie chcemy nikogo oszukać.
Więc wtedy już na miejscu jakby e, był okazany ten numer nie. Pan Nacho stwierdził super fajnie, więc w związku z tym będziecie mieli e, internet, w te, na, działające karty w telefonach od jutra. Czyli już czwartek i że wie, <laughs> wieczorem, nie, jednak nie rano.
A my, i, a my cały czas jedziemy na tym internecie z Polski e, e, roaming, wiecie.
I już nie mogę doczekać tego rachunku.
Tak. No i wyobraźcie sobie, że w czwartek internet zaczął działać. Na telefonach.
Na telefonach.
Internet zaczął działać, połączenia zaczęły działać, no ale jakby pojawił się, pojawiły się następne problemy.
No wiadomo.
Przede wszystkim telewizja. Ponieważ w sobotę w końcu doczekaliśmy się pana Montera i pan Monter miał nam założyć Wi-Fi, router oraz dekoder do telewizoru.
Tak.
Założył nam router, który postawił właściwie na środku salonu, gdzie nie było tam żadnych mebli, bo jakby jak się w...
Po prostu postawił sobie na ziemi.
na ziemi i stwierdził, że tutaj musi być, żeby był dobry internet. <laughs> I tak i zostawił to.
I tak po prostu zostawił sobie.
Mimo że dwa metry dalej jest jakby regał i można by to przeciągnąć.
Gdzie... Nie.
Um, I stwierdził, że ogólnie, no, że ten telewizor, tam gdzie my mamy telewizor, to trzeba by też kabel dociągnąć i to strasznie dużo by było roboty, to lepiej sobie darujmy ten dekoder i w ogóle jest w Vodafonie apka, że można sobie na telewizorze zainstalować, na telefonach, na wszystkim można sobie zainstalować i to działa tak samo.
I tam normalnie jest telewizja. Mhm.
No to ja myślę, Jezu, dobra, słuchajcie, no nie musimy tutaj kabla, już nie musimy się ablować z panem, jeszcze będziemy mieli na wszystkich urządzeniach, no dobra, spoko.
Super.
No tak, tylko że okazał się taki problem, że nie mogliśmy na telewizorze zainstalować tej apki.
Ponieważ telewizor przywieźliśmy z Polski.
Tak, i to samo polski.
I region był polski.
Tak, region był polski, więc kilka dni walczyliśmy z tym, ze zmianą, włącznie z dzwonieniem na infolinię polską Samsunga. W międzyczasie w ogóle to jeszcze zgubiliśmy przy przeprowadzce pilot, więc nie mieliśmy pilota i musieliśmy korzystać z telefonu Patryka, na którego była zainstalowana aplikacja,
Smart View coś tam, która już nie jest do zainstalowania, bo jest wycofana.
więc ja na przykład nie mogłem sobie jej zainstalować. E, więc e, nie mogliśmy sobie z tym poradzić na telefonach, mimo że wtedy już chyba przysze, przyszły te nasze telefony nowe, które tutaj były kupione w Hiszpanii, też mimo to nie mogliśmy zarejestrować, e, tego ściągnąć tych aplikacji, nie wiedząc cały czas co się dzieje i nie mogąc nikogo zapytać, nie?
Mhm. Tak. Tak. I wtedy, i wtedy postanowiłem po prostu zhakować e, wszystkich.
Nie mogąc korzystać z telewizji. Tak, bo wtedy w końcu, chyba po raz pięćdziesiąty poszliśmy do Vodafone i tam nie było tym na, razem Nacho, bo on jest na wakacjach, pamiętacie, mówiliśmy.
Tak, jest na, na czas na wakacje.
Była jakaś inna pani, która, uwaga, mówiła trochę po angielsku.
To jest szok.
I know. Ale
Spotkać kogoś takiego w Hiszpanii naprawdę bardzo duża rzadkość.
dla nas, dla nas pozytywny szok, dla niej negatywny, bo przyszliśmy pięć minut przed siestą.
Bardzo. Tak, i już jakby idźcie stąd.
I ona już była taka... Już, już pod koniec zaczęła rolety ściągać za nami.
Już tak, musieliśmy się przeciskać później pod. Mhm.
Słuchajcie, i ona zasugerowała, no dobra, że skoro zmieniliście jakby region w telefonie za pomocą App Store'a, spoko, zrobiliśmy to, ale to może jeszcze warto w iTunesie zmienić. A my w ogóle tacy, wiesz, zapomnieliśmy w ogóle iTunes, o Jezu, nie? Jakby...
Chodziło jej o iCloud, nie iTunesa tak naprawdę, ale powiedziała iTunes, ale jakby już się domyśliłem.
A, iClouda. No. A, a, okej, to mi się zapadło tak w pamięć.
Chodzi o to, że iCloud jak się czyli to konto aplowskie zakładacie, wybieracie tam region. I ten region jest ważniejszy niż region telefonu, który sobie ustawicie w ustawieniach, bo dzięki temu iCloudowi e, oni, oni tam wyszukują wam lokalne e, aplikacje, a nielokalne blokują, które nie są na cały świat. Tak jak nie jest na cały świat Vodafone T V, które jest tutaj dedykowane Hiszpanii.
Dokładnie.
Także
Co jest dziwne swoją drogą, bo na naszych jeszcze tych jakby polskich telefonach można, wpisując Vodafone w App Store, można ściągnąć było jakąś aplikację katarską.
tak, bo która musiała być na cały świat puszczona z niewiadomych powodów. E, więc musieliśmy przerejestrować nasze konta iCloud, ale był problem, ponieważ oni postanowili, że musi być poświadczenie banku, jakiegoś banku z Hiszpanii.
No. Ale był problem. Tak. Wymagali konta z hiszpańskiego banku.
A my nie mamy banku w Hiszpanii jeszcze, ponieważ nie mamy nie, który jest potrzebny do założenia, o którym będziemy mówić w innym wideo.
Tak. Tak, tak.
E, więc ja po prostu geniusz mojego umysłu wpadł na pomysł, bo była tam opcja PayPal i konto PayPal, które ja miałem w Polsce, nie wchodziło, bo było jakby założone w Polsce, więc nie mogło świadczyć o hiszpańskim regionie.
No wiadomo.
Więc paypal kropka com slash e s założyłem konto bezpłatne i Adamowi też na PayPalu hiszpańskim, którym poświadczyłem w iCloudzie o regionie hiszpańskim i dzięki temu wszystkiemu mogliśmy ściągnąć aplikację Vodafone T V.
Tak. I w końcu udało nam się nawet ją ściągnąć na telewizor, bo w końcu jakoś zmieniliśmy chyba region, tak?
Tak.
I to się co prawda aktywowało jakoś po nocy.
Bitch. Ja, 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 za, ja po prostu zamówiłem, e, bo na Samsungu w telewizorach też są e, a, e, regionalnie, tam jak się logujecie na koncie Samsung, pla, pla, pla. Więc na Samsung Espania założyłem konto po hiszpańsku, ale był error, więc wtedy zresetowałem, error nasze życie, wtedy zresetowałem ustawienia sieciowe, podłączyłem jeszcze raz to konto nasze Samsungowe w Hiszpanii i udało się.
No. Tak, ale był jakiś error też znowu. Całe życie. I udało się. Sąsiad.
Sąsiad coś trzepie.
<laughs> Słuchajcie, udało się ogarnąć telewizję w telewizorze i w związku z tym przyszedł do nas jeszcze jeden pan monter od Super Wi-Fi.
Mój ulubiony to był.
To jest w ogóle nasz ulubiony pan, ponieważ on... Y, ktoś przyszedł nam zamontować to Wi-Fi wtedy, w sobotę i tak, ale mieli przyjść jeszcze, żeby zamontować nam to Super Wi-Fi.
Router, wiecie, to urządzenie.
I półtora tygodnia czekaliśmy, nikt się z nami nie odzywał, nikt się nie kontaktował.
Super Wi-Fi to jest takie dodatkowe urządzenie, które jakby wzmacnia sygnał twojego Wi-Fi i roznosi je szerzej na mieszkanie.
Tak.
I wyobraźcie sobie, że nagle dostajemy informację o godzinie jakoś dziewiątej rano czy ósmej, że pan będzie dzisiaj o dziesiątej.
Po prostu.
Po prostu. Tak jest. Bo dlaczego nie?
Tak.
Pan oczywiście finalnie był po dwunastej, mi się wydaje jakoś.
No, tradycyjne hiszpańskie spóźnienie.
E, I był co najmniej godzinę u nas i przez większość tego czasu stał, rozglądał się, próbował do kogoś się dodzwonić.
Naprawdę.
E, finalna wersja została taka, że mm, te, e, to, ten router, który oni nam zamontowali z jednej strony pokoju na podłodze, tak jakby tam był, z drugiej strony salonu on zamontował super Wi-Fi, ponieważ stwierdził, że, że te super Wi-Fi musi stać przy wejściu na górę, na, na górne piętro, przy schodach, a tam przy schodach nie ma żadnej półki i nie ma też żadnego kontaktu.
Kontaktu.
Najbliższy kontakt jest za drzwiami, więc musiał po- podłączył przedłużacz, który mu daliśmy. Ten przedłużacz przechodził pod drzwiami do dalszych jakby pomieszczeń na dole.
Tak.
Dochodził do schodów, postawił na tych schodach to super Wi-Fi.
I poszedł.
I nie, i jeszcze później odkryliśmy, bo nawet nie wiedzieliśmy, okazało się, że dwa super Wi-Fi mamy.
Tak.
A drugie super Wi-Fi nam zamontował na górze na kaloryferze.
Dwa takie urządzonka. Tak, postawię prosto na kaloryferze. Nie wiem, czy to jak będzie sezon grzewczy, czy to się sprawdzi, ale być może, wiesz, mylę się.
I ogólnie w tym wszystkim pamiętam, że przez chwilę z nim rozmawiał Maciek i on powiedział mu, temu naszemu znajomemu, że on nie jest tutaj ogólnie od jakimś zajmowania się kablami.
Tak.
Więc tak po prostu to zostawił.
Więc...
Żeby, żeby to podłączyć i nara.
Tak, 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 tak.
Peace.
I pan, i pan sobie poszedł, no zrobiliśmy jednak porządek, bo kabloza e, idąca przez e, dwa pomieszczenia i wchodzące na schody, myślę, że nie jest najlepszym pomysłem.
No tak, to, to tak nie zostało. Aktualnie... Aktualnie jesteśmy na etapie testowania gdzie, co, jak i sprawdzania, jaki jest odbiór.
Tak.
E, więc to jest to. E, a i co jeszcze? A, no i dekoder. No i chcemy dekoder.
Tak, jednak, bo jakby ten dekoder to było, zamiast tego dekodera pan polecili nam tę aplikację, która się jakby sprawdza, ale
Słuchajcie. Po tym, jak udało nam się ją zainstalować. Ale y, znowu mamy problem, bo też kolejnymi bonusami w tym pakiecie, w, w tym bonusami w tym pakiecie było H B O España.
do oglądania telewizji, to o to chodzi.
Nie ma H B O Go. Kochani, nie ma H B O Go, naszej ulubionej aplikacji. Nie wiem, jak będziemy z tego żyli, ale mam nadzieję, że H B O España będzie u, podobno na poziomie, nie?
Nie wiem, taka super aplikacja. <laughs> Mam nadzieję, że jak trzyma poziom.
E, I Amazon Prime. E, ale jak próbowaliśmy jakby to ogarnąć na telewizorze, to wyskakuje, że przez dekoder musimy to zrobić, ponieważ nam go nie zainstalowali.
A nie mamy dekodera, ponieważ
E, a druga kwestia, też tak sobie zdałem sprawę, kurde, jakby w sumie ten dekoder by nam się przydał, żebyśmy mogli na przykład, nie wiem, zapisywać, jakieś nagrywać programy, jeżeli, bo nie zawsze coś będzie można, a na przykład to jest tyle programów różnych, kochani, e, i jakby no nie możemy cały czas siedzieć przed tymi telewizorami, a jednak chcielibyśmy coś nagrać się, później obejrzeć, odtworzyć, uczyć się.
nagrać sobie program, tak. No tak, no skoro mamy taką opcję, jakby mamy to w pakiecie i wiesz.
Musimy, musimy nadgonić te wszystkie, wiecie, pseudocelebrytów hiszpańskich.
No właśnie.
Masked Singer, Voice, jakby MasterChef, come on, nie? E, więc ja nie wiem właściwie, jaki jest teraz etap, bo e, poprosiliśmy, żeby ktoś przyszedł do nas, ale póki co nikt się nie odzywał. Jak zwykle, bo tutaj zazwyczaj cię ignorują przez jakiś czas, aż...
Tak. <laughs> Tak. Do momentu, aż się nie zaczniesz wrzeszczeć i wtedy albo sobie przypomną.
Albo sobie przypomną po prostu o tobie.
Tak, bo czasami nawet nie trzeba wrzeszczeć, tylko nagle randomowo się zjawiają, tak.
W jakiś sposób dziwny.
To jest ciekawe podejście.
To jest ciekawe, ciekawe.
Uczymy się tego cały czas, z tym żyć, bo tutaj chyba jest to takie dosyć powszechne, więc <laughs> trwamy.
Więc właściwie... Właściwie, yy, właściwie jest sprawa zakończona, no jakby ten dekoder jest jakby wisienką na torcie, ale telewizor działa, internet działa, telefony działają, więc yy,
Tak. Tak, tak, tak. Jakby już z górki w tym temacie według mnie. Bo też czekaliśmy, wiecie, mogliśmy w połowie nagrać dramę, ale czekaliśmy na całość, żeby była
nie, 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 więc jakby nie będę wam, nie będziemy wam tutaj mówić, jak to wygląda finansowo, bo jakby podejrzewam, że promocje są różne, więc możecie sobie po prostu wejść na Vodafone S czy jakąkolwiek inną, żeby sobie porównać i sprawdzić, ale u nich standardem chyba zresztą jak u nas jest, że przez pierwsze kilka miesięcy masz tam, nie wiem, połowę taniej czy coś takiego przez trzy miesiące, a ta umowa jest na rok, bo oni chyba na rok podpisują umowę.
zakończenie. Tak, no. Tak. A później wiecie. Tak, tak.
Chyba w Polsce zazwyczaj na dwa lata podpisują, nie? Mi się wydaje.
No te telefoniczne, tak mi się wydaje. Z tego co pamiętam.
No. No i to tyle, no.
Więc no.
Trzymajcie i dodam jeszcze, że mamy pilot.
Tak, kupiliśmy pilot.
Kupiliśmy.
O Boże.
Kupiliśmy pilot. Kupiliśmy pilot.
Kupiliśmy pilot.
To jest nasz trzeci pilot do tego telewizora w ogóle już, ale szkoda gadać.
Tak, ale o tym to opowiemy też, opowiadaliśmy zresztą w podcaście dotyczącym telewizji i tak dalej.
Tak?
Tak, pamiętam.
Pamiętasz? O kurde.
Tutaj, tutaj jest link, no.
No dobra, no to dziękujemy wam i do usłyszenia.
Pa!